Hejka kochani, witam was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Tak jak wam mówiłam, no teraz z racji tego, że już mamy wakacje, to mamy mega dużo filmików. I w sumie z racji tego, że dawno takiego filmiku nie było na kanale, czyli Q and A, to stwierdziłam, że w sumie z racji tego, że mamy wakacje, to w sumie można zrobić takie mniej więcej wakacyjne Q and A. I przepraszam was z racji tego, że mam no, rozpuszczone włosy, to pewnie będę je poprawiać, jakoś tak machać i tak dalej. I wiem, że może być to trochę denerwujące. Staram się tak nie robić, ale to jest taki troszkę mój jakby <laughs> nawyk, tak co, no że jakby lubię poprawiać włosy i tak dalej, żeby one były ładne. No ale cóż, no jeśli taki film wam się spodobał i chcielibyście więcej takich Q and A, to piszcie koniecznie w komentarzach jakieś pytanka. Może nagram jakąś taką drugą część, więc jeśli macie jakieś pytanka, to koniecznie piszcie w komentarzach i oczywiście zostawcie łapeczki w górę, żeby było więcej takich filmików. Tutaj wpadajcie na Instagramka. No i co? Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału i no dobra, no to będziemy lecieć z pytankami. Oczywiście wszy-, wie, yy, o Jezu, ja to się zakręcę. Pytanka, które tutaj mam, są z Instagramka, więc wbijajcie, bo ja tam często właśnie was się pytam o różne jakieś takie pytania, czy chcielibyście zadać. Często też na Instagramie robię Q and A, więc w sumie zapraszam was bardzo serdecznie. No i dobra, nie przedłużając, to lecimy z odpowiadaniem. No to pierwsze pytanko. Czy będą vlogi z wakacji? Tak, będą, bo jeśli nie wiecie, ale w sumie chyba to już wiecie po y, filmiku z pakowanie, z pakowania walizki na Malediwy, to y, w dzień, kiedy ja to nagrywam, to już jutro lecę na Malediwy, więc no mega się cieszę. Y, ale tak, będą vlogi, mogą być one trochę później, no bo jednak sporo tam będę nagrywała. No i wiecie, zanim się zmontuję, zanim się je opublikuję, to będą trochę później, ale na pewno będzie sporo vlogów z Malediwów, nie martwcie się. Ale jeśli chodzi o takie jakby zwykłe po prostu vlogi z wakacji, z racji tego, że no już się zaczęły wakacje, to też będą, będzie sporo różnych filmików, będą vlogi, będą różne filmiki. Jeśli chcielibyście jakieś konkretne filmy zobaczyć na kanale, no to w komentarzach możecie pisać, ja na pewno sobie je zapiszę. Następne pytanie. Jakie jest Twoje ulubione danie? Powiem Wam, że kiedyś mm, to powiedziałabym, że jest to na pewno y, spaghetti albo pizza i tak dalej, ale teraz powiem Wam, że w sumie nie wiem, bo nie mam takiego jednego ulubionego dania.
Ale ostatnio to bardzo często jakby robię sushi i ono bardzo mi posmakowało i myślę, że na ten moment to sushi będzie moim ulubionym daniem. Ale w sumie lubię też pizzę taką domową, często moja mama właśnie ją robi. No i w sumie to chyba będą dwa takie moje ulubione. Duży jest przeskok między ósmą klasą a pierwszą technikum. Yy, to powiem wam tak, jeśli idziecie do technikum, no to może nie tyle, że to będzie taki przeskok, ale oczywiście yy, w technikum dojdą wam przedmioty mm, zawodowe i będzie tych przedmiotów zawodowych sporo. Ale jeśli na przykład idziecie do liceum, no to będą to tylko, wiecie, takie zwykłe przedmioty typu polski, matematyka, angielski i tak dalej i różne inne przedmioty. No to moim zdaniem nie jest to jakiś duży przeskok, ale jeśli właśnie, tak jak mówiłam, idziecie do technikum i idziecie na jakiś konkretny, wiecie, kierunek, no to dochodzą wam, wiecie, przedmioty zawodowe, czyli będzie więcej tych przedmiotów, bo będą tak zwane zwykłe przedmioty i przedmioty zawodowe. Czwarte już pytanko. Jesteś tolerancyjna? Tak, jestem, jakby nie mam nic do, nie wiem, osób, które jakby, nie wiem, wolą dziewczyny, czy yy, chłopaki wolą chłopaków, albo dziewczyny wolą dziewczyny, to nie mam nic do takich osób, ani do innych po prostu osób. Nawet nie wiem, czy ktoś woli bardziej mięso, a ktoś tego mięsa nie lubi, to ja nie mam nic do takich osób i naprawdę toleruję wszystkich. Piąte pytanie. Masz chłopaka? <laughs> No, ciekawe, ciekawe, ale nie, nie mam. Ym, co lubisz robić w wolnym czasie? To powiem wam, że jest tego dużo i troszkę tutaj będzie wymieniania. No to pierwsze, no to oczywiście, wiecie, leżenie i oglądanie filmów, seriali, jakichś, nie wiem, programów w telewizji i tak dalej. Druga to oglądania, oglądanie YouTube'a, czyli to w sumie prawie jak to pierwsze, no bo wiecie, jakieś filmy, seriale i tak dalej, ale drugie to wiecie, oglądanie YouTube'a i tak dalej. Trzecie to jest chyba po prostu przeglądanie telefonu cały czas, typu wiecie, Instagram, YouTube, nie wiem, TikTok, Snapchat, Facebook i czy zwykły internet, no to to jest następne.
Kolejne to jest nagrywanie filmików na YouTubie dla Was. To bardzo lubię robić właśnie w wolnym czasie, typu nawet nagrywanie takiego zwykłego Q and A. I y, też lubię właśnie montować. Jak nagram jakiś filmik, to lubię go później od razu zmontować. Jest to dla mnie takie naprawdę relaksujące i tak zajmuje mi po prostu wolny czas. I co w sumie jeszcze? Hmm. Tak myślę, co... Ale to są chyba takie, że tak powiem, najbardziej moje popularne rzeczy, które robię w wolnym czasie. Do jakiej szkoły chodzisz? Chodzę do technikum. Jest to technikum o kierunku technik fotografii i multimediów i od razu Wam mówię, że właśnie w tym roku skończyłam drugą klasę technikum. Gdzie chciałabyś polecieć? Uhuhu. No to w sumie jedno z takich małych marzeń, gdzie właśnie chciałabym polecieć, to się spełni już jutro, bo będę właśnie leciała na Malediwy i to było takie moje jakby pierwsze, największe marzenie, takie jakby podróżnicze, żeby po prostu polecieć na Malediwy. Drugie to chyba byłby Nowy Jork i Miami. E, bardzo właśnie chciałabym zobaczyć Nowy Jork, a najbardziej to chciałabym ogólnie Stany zobaczyć w zimie, bo oni, wiecie, tak często mówią, że zima w Ameryce bardzo ładnie wygląda i tak dalej. I właśnie chciałabym to zobaczyć, więc to są takie mm, dwa jakby miejsca najbardziej. Też y, chciałabym zobaczyć Australię i Singapur. Y, Australia to w sumie tak mm, myślę, że w tym roku najbardziej tak mi przyszła, żeby ją zobaczyć. Wcześniej był to właśnie, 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 tylko właśnie. Byłby to Singapur, czyli Azja. I chyba więcej to rzeczy raczej nie. Myślę, że to by były najwięcej, jakby najwięcej miejsc takich, które najbardziej chciałabym zobaczyć. Moja ulubiona pora roku. E, tak jak Wam mówiłam we vlogu, to ja nie mam takiej jednej ulubionej pory roku, ale te, które są jakby najbardziej ku mnie, że tak powiem, to jest to wiosna i lato. One są tak, wiecie, jakby w jednym, że tak powiem. Wiosna dlatego, że wtedy jest moja ulubiona. Czekajcie, muszę się podrapać po nosie.
Bo wiosna wtedy jest najlepsza pogoda, najlepsza temperatura, jaka tylko może być. Czyli jest to na przykład około dwudziestu do piętnastu stopni. Jest to moja ulubiona temperatura, bo wtedy nie jest za gorąco, nie jest za zimno, możecie sobie chodzić w spodenkach, możecie sobie chodzić w bluzce, ale jak będzie zimno, to możecie sobie założyć tylko bluzę, a nie kurtkę, bluzę i czapkę i po prostu wszystko. I to właśnie lubię najbardziej. Ale lato lubię też dlatego, że po prostu, no po pierwsze wiadomo, wakacje, więc jest taki, takie wolne, ale też dlatego, że możecie sobie wtedy, no bo lato, nie, znaczy, e, przepraszam, wiosna, niby jest ciepło, niby jest trochę chłodno, ale jak na przykład chcielibyście nawet pojechać nad morze, no to jednak wejść na przykład do wody, to troszkę może być zimno, a w lato możecie sobie wejść do wody, do basenu, możecie się naprawdę w lato, tak wiecie, wyluzować, wychillować. Najlepsze miejsce, jakie kiedykolwiek odwiedziłaś. Łohoho. No to pierwsze to są chyba Stany Zjednoczone, które jakby odwiedzi-, jakby, które odwiedziłam cztery lata temu. I było to Los Angeles, więc to jest chyba pierwsze takie mm, najlepsze miejsce. Drugie, no to <laughs> jutro już będą pewnie Malediwy, chociaż jeszcze ich nie widziałam, więc nie chcę ich tak, wiecie, dawać od razu na miejsce, że odwiedziłam je, to one już są super, bo jeszcze ich nie odwiedziłam, dopiero jutro je odwiedzę. Ym, I myślę, że albo Kenia, albo Egipt. Wydaje mi się, że te dwa, że Kenia i Egipt, to były właśnie i Stany Zjednoczone, no i jutro będą Malediwy. To są takie cztery miejsca, które mm, jakby były moim zdaniem najlepsze. Na ile lecisz na Malediwy? Na Malediwy lecę na osiem dni, czyli w sumie na taki cały tydzień. Ile będzie vlogów z Malediwów? Powiem Wam, że w sumie nie wiem, ale wiem, że będzie ich na pewno bardzo dużo, bo yy, chcę, z racji tego, że po prostu lecę na Malediwy i lecę spełniać swoje marzenia, to chcę nagrać jak najwięcej filmów, jak najwięcej porobić zdjęć, żeby mieć po prostu jak najwięcej pamiątek, żeby, jak nie wiem, za kilka lat będę chciała zobaczyć, że na przykład byłam na Malediwach, tak, i chciałabym zobaczyć zdjęcia, to sobie wejdę, wiecie, w folder i tak dalej i zobaczę, czy nawet za kilka lat wejdę sobie na YouTube'a i zobaczę, tak, opublikowałam vloga z Malediwów, będę miała pamiątkę na kilkanaście lat.
Więc myślę, że będzie ich naprawdę bardzo dużo. No i to, kochani, już były wszystkie nasze pytanka, jakie, na, na jakie dzisiaj odpowiedziałam. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodobał. Jeśli może chcielibyście więcej takich filmików, yy, na przykład, nie wiem, może jakieś ciekawostki chcielibyście o Malediwach? Napiszcie koniecznie w komentarzach, czy taki filmik byłby spoko. Jeśli tak, no to na pewno na Malediwach nagram taki y, filmik, bo myślę, że to by było spoko. No ale co? Jeśli film się spodobał, no to koniecznie łapeczka w górę i subskrypcja. Koniecznie. Wszyscy tutaj, którzy oglądają ten filmik i jeszcze nie subskrybują, to koniecznie tam na dole czerwony przycisk i subskrybujecie. Widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia. Buziaczki i pa pa!